Panowie, to cóż, dziękujemy bardzo za kolejne zaufanie i gratulujemy tego 15 i 16 autobusu w swojej flocie Irizara oczywiście. Nie?
Bardzo serdecznie dziękujemy i mamy nadzieję, że będą służyć, będą bezawaryjne, ekonomiczne i będziemy zadowoleni z eksploatacji.
Gratulujemy.
Znajdujemy się w Lędzinach. Zakupione zostało do firmy NEOBUS i obydwa nowe autokary będą obsługiwały regularne linie, które nasza firma prowadzi między Podkarpaciem, Warszawą, Wrocławiem, Łodzią. Autokary zostały zakupione w firmie Wanicki.
Bardzo nam jest miło, że jesteśmy pierwszymi właścicielami nowego modelu autokaru marki Irizar Efficient. Poprzednie modele bardzo dobrze się sprawdzały, nie było z nimi większych problemów. Natomiast te modele wyposażone są już w nowy system, bezlusterkowy, kamerowy i jeszcze w dodatku firma nas tutaj zapewniła, że będzie odpowiednio mniejsze spalanie paliwa. Na co czekamy i na pewno przetestujemy, damy znać w swoich relacjach na naszych różnych portalach społecznościowych.